Ministerstwo Rozwoju i Technologii zbuduje nowy elektroniczny portal DOM, który ma być dla obywateli oknem na rynek nieruchomości mieszkaniowych. Portal prowadzić będzie, nie wiedzieć czemu, Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. Dla dobra obywateli portal DOM będzie gromadził dane od notariuszy, urzędów skarbowych i deweloperów o tym, w jakim rejonie i za ile aktualnie mieszkania się sprzedaje. Jak czytamy w oficjalnym komunikacie ministerstwa, korzyścią dla podatnika ma być lepsza pozycja negocjacyjna przy zakupie mieszkania, gdy się oczywiście na ten rządowy portal powoła. Po pierwsze, w handlu wszystko warte jest dokładnie tyle, ile potencjalny kupiec jest za to skłonny zapłacić, a nikt do sprzedaży własnego mieszkania poniżej oczekiwań cenowych raczej też nie przymusi. Po drugie, za darmo, błyskawicznie, przez internet i bez państwowej pomocy wyceny nieruchomości oraz ranking rynku mieszkaniowego od lat świetnie robią portale prywatne, które na dodatek same jeszcze są podatnikami. Oto Dom, Sonar Home, Morizon, Rankomat, Zametr i wiele, wiele innych. Na marginesie banki dla oceny kredytowania i tak mają swoje wyceniarki wewnętrzne. Po trzecie, jeżeli nawet potrzebna byłaby społeczeństwu kolejna statystyka, to mamy od takich rejestrów Urząd Statystyczny z własnym rocznym budżetem i obowiązkami monitorowania i ewidencji procesów gospodarczych. Konkludując, tworzony za podatki portal to nie żadne okno na rynek. To raczej PR-owa ściema dla odwrócenia uwagi od ważniejszych spraw albo skok na kasę, przypominający raczej wstawianie drzwi do lasu.